Cześć. W ten weekend dostałem od jednego z widzów vloga takie pytanie na temat WooCommerce'a i tego, w jaki sposób możemy go integrować z jakimiś innymi narzędziami, które mogłyby nas wspomagać w prowadzeniu naszego sklepu internetowego. I tutaj głównie były pytania na przykład o integrację z jakimiś zewnętrznymi systemami logistycznymi, czy ewentualnie z jakimiś takimi narzędziami, które agregują różne zamówienia z różnych systemów, na przykład Allegro, sklep internetowy, czy jeszcze jakieś tam inne systemy sprzedażowe, na przykład sklep stacjonarny. Więc tutaj odpowiedź jest dosyć prosta. WooCommerce akurat pod tym kątem jest bardzo fajny, ponieważ posiada REST A P I, przez które możemy się zintegrować i połączyć po prostu z naszym sklepem, wyciągać tam dane o zamówieniach. Możemy również modyfikować te zamówienia, modyfikować stany tych zamówień, informacje o wysyłce. Dokładnie to samo z produktami, ze stanami magazynowymi produktów. Jeśli potrzebowalibyśmy gdzieś z zewnątrz aktualizować na przykład stany magazynowe naszych produktów, to oczywiście REST A P I nam to udostępnia i to jest w standardzie w WordPressie, działa to bardzo dobrze, nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast tutaj należałoby zadać pytanie troszkę odwrotnie, czy narzędzia, które chcemy gdzieś tam wykorzystać, czyli na przykład nasz pośrednik logistyczny, który będzie wysyłał nasz towar, jest w stanie się zintegrować z WooCommerce'em, czy ma jakieś narzędzia w swoim systemie, które pozwolą się zintegrować z WooCommerce'em i wyciągać właśnie takie dane o, choćby o zamówieniach, które, które mają być realizowane przez tą firmę logistyczną. I tutaj już oczywiście to zależy od oprogramowania tej firmy, która ma te dane sobie pobierać i wymieniać te dane z naszym sklepem. WooCommerce posiada w standardzie REST A P I, więc tutaj jesteśmy otwarci na komunikację z całym światem, można powiedzieć. Oczywiście ta druga strona musi mieć jakieś kompatybilne oprogramowanie, które będzie w stanie przetwarzać te zamówienia za pomocą właśnie tego REST A P I. Z tego co widzę, to WooCommerce jest coraz częściej wspierany właśnie przez jakieś takie firmy zajmujące się choćby właśnie obsługą logistyki dla sklepów internetowych, ponieważ no, WooCommerce też zyskuje coraz większy udział w rynku, jeśli chodzi o sklepy internetowe, więc myślę, że jest tutaj całkiem dobrze. Zresztą sam mam na koncie kilka takich wdrożeń, gdzie integrowaliśmy się z jakimiś zewnętrznymi partnerami logistycznymi i to wyglądało mniej więcej tak, że w sklepie był jakiś tam ustalony status, po którym firma logistyczna ściągała sobie te zamówienia do swojego systemu, wysyłała dane zamówienie i w momencie, gdy zamówienie opuszczało magazyny firmy logistycznej, właśnie przez REST A P I do naszego WooCommerce'a wracała informacja z numerem listu przewozowego i wtedy automatycznie też do klienta był wysyłany mail już z samego WooCommerce'a.
I tam był zawarty właśnie numer listu przewozowego i informacja o tym, że zamówienie zostało wysłane, więc tutaj ta komunikacja między systemami, można powiedzieć, była dwukierunkowa, ponieważ po pierwsze firma logistyczna sobie ściągała te zamówienia do siebie, a potem ze swojego systemu wysyłała do naszego WooCommerce'a dane listu przewozowego i zmieniała stan danego zamówienia na zrealizowane. To tyle, jeśli chodzi o WooCommerce'a i jego A P I. Chciałem się z Wami podzielić właśnie takim krótkim, szybkim, można powiedzieć, szybką taką odpowiedzią na to pytanie, bo myślę, że może się to przydać komuś, kto nigdy gdzieś tam nie, nie integrował WooCommerce z jakimiś zewnętrznymi narzędziami. W najbliższym czasie pojawi się też w podcaście gość, który z WooCommerce'em jest bardzo mocno związany, także śledźcie na bieżąco, bo jak dobrze pójdzie, to pierwszy odcinek we wrześniu będzie właśnie o WooCommerce. W tym vlogu to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!